To są monolifty z ATX-a. To jest wersja ekonomiczna na domowy użytek, pomniejszona. W zamierzeniu to miały być takie kompakty, bez przeciwwagi na sprężynie, jak najmniejsze. Co za tym idzie, nie jest to produkt skierowany stricte na siłownie komercyjne, raczej właśnie na domowy użytek. To, co te monolifty odróżnia od reszty rynku, to to, że nie mają przeciwwagi, która odchyla hak z powrotem w stronę słupa, tylko są na sprężynie. Co nam to daje? Ta przeciwwaga przeważnie jest na takiej wysokości, że jest w martwym punkcie i ludzie przechodząc koło monolifta zawadzają głową w te wahadła i rozcinają głowy. Często można się spotkać gdzieś na zdjęciach w internecie, że ktoś ma te monolifty ze skrzydłami Asterixami i ma owinięte jakąś taśmą i gąbkami. No to już wiecie dlaczego. Prawdopodobnie przypierdzielił nieraz głową i rozciął łeb. To jest notoryczne. Kto nie wszedł do mnie na pakę, a wisiały monolifty wahadłowe z przeciwwagą, to przypierdzielił. Nawet jak mu powiedziałem ostrożnie, bo to jest w takim punkcie, że nie widać, to jest dosłownie szczyt głowy. Patrząc się w dół, nawet na wprost, patrząc się, to nie widzicie tego. Ale wysokość jest taka, że każdy zawadzi. A że to było stalowe, no to od razu łeb rozcięty i krew się leje. Te monolifty nie mają tego problemu, są pod tym względem dużo bezpieczniejsze. Właśnie do domowego użytku, gdzie jest ciasno, ta przechodzicie bardzo blisko tej klatki, nie możecie sobie odejść, gdzieś pójść swobodnie, macie małe przestrzenie, małe pomieszczenie, to one tu się troszeczkę sprawdzą lepiej z tego powodu. Że są na tej sprężynie, a nie na przeciwwadze. Natomiast wadą sprężyny jest to, że naciąg będzie nierówny. Jeżeli na monolifta zapniecie pusty gryf, no to on się odchyli nieznacznie. Dopiero po dociążeniu on zacznie iść do przodu coraz to bardziej, po dociążeniu sztangi. Haki te są bardzo dobrze wykonane. Blacha tu ścian jest piątka, rdzeń haka jest z blachy dziesiątki, tu są podkładki mosiężne, żeby to płynnie, gładko pracowało. Tu jest odbój, który ogranicza przekroczenie odległości do słupa. U góry jest drugi odbój, który działa jako ogranicznik przed nadmiernym wychyleniem. Tu jest podkładka, prawdopodobnie poliuretan, bo to jest takie lekko gumowate, 10 mm, więc nie porysujecie słupa, zresztą nawet jakby tej podkładki nie było, to przy tym montażu to rzadko kiedy się dzieje sytuacja, że porysujecie słup. W momencie jak zakręcicie, to nie ma tu możliwości żadnego ruchu, to jest mega stabilne. Nic się nie dzieje, całym słupem poruszycie, a nie tym hakiem.
Ta sprężyna ma trochę tendencję do rozciągania się z czasem. Parę razy tutaj mi się rozgięło na tym ostatnim oczku i musiałem doginać to kombinerkami, żeby nie wypadło. Także tutaj takiego babola znalazłem jednego. Ale poza tym tak, jest osłona bardzo mocna, trwała, te haki mam już 2,5 roku, gryfy mocno radełkowane, agresywne, nic się z tym nie dzieje, śladowe zużycie, jedynie zmatowienie. To jest pancerne, trzyma się całkiem nieźle. Fakt, że nie tylko ja tego używam, to nie stoi w warunkach komercyjnych, że jest cały czas poddawane obciążeniom, ale widać, że to jest mocne tworzywo. Nośność tych haków to jest około 300 kg, na tyle producent to określił. Natomiast ja sądzę, że one wytrzymają dużo, dużo więcej, ale ATX to raczej ma tak, że zaniża te wartości niż zawyża w przeciwieństwie do całej reszty. Więc tutaj spokojnie można, sądzę, że i 400 pocisnąć poza ten limit. Teraz sobie zmierzymy realny wychył, jaki one mają. Miejsce, gdzie hak odskakuje w stronę słupa, to Was w ogóle ten dystans nie interesuje, on nie jest miarodajny. Nie interesuje Was też pozycja gryfu względem tego, co będzie z gryfem po dociśnięciu do ściany haka w momencie, jak już jest zwolniony. To Was nie interesuje, bo to jest moment, jak Wy już sztangę odkładacie, jest po ptokach. To jest koniec. To, co Was interesuje, to punkt końcowy gryfu i przednia ściana haka. To jest Wasz realny dystans w wolnej przestrzeni. Na 80 kg jest niecałe 21 cm. No i to jest od połowy gryfu, także trzeba będzie potem 15 mm odjąć od wyniku. Dokładanie dalej ciężaru nie powoduje jego większego odchylania. Na 40 kg jest 18,5 przekroczone. Na 60 kg jest 19,5 przekroczone, prawie 20. Można go jeszcze tu dogiąć trochę do słupa, niecały centymetr, ale to nas nie interesuje. Interesuje nas to, co jest zastane po zwolnieniu sztangi. Więc sobie mierzymy tą odległość i mamy 14,5 cm. 21 minus 14,5 to nam razem daje, no niestety, całe 5 cm. Tyle tak naprawdę mamy wolnej przestrzeni, żeby od razu zacząć siadać i wstając nie przydzwonić ten hak. Tyle mamy wolnego pola.
Hak ten ma jeszcze możliwość pójścia powyżej tych 21 cm, bo można go na siłę odchylić jeszcze w przód. Tu całkiem sporo się miejsca tworzy. Natomiast wiadomo, że normalnie robiąc przysiad, to musielibyście ten gryf naprężyć jeszcze w tył i w momencie zwolnienia to szarpnie Was w tył, możecie w ogóle równowagę stracić. No jest taka opcja dodania sobie tutaj spokojnie jeszcze prawie 2 cali, ale to jest taka opcja no, dla desperatów, nie ma co tego liczyć. Większość osób nie będzie w stanie tego używać. A już na pewno na dużych ciężarach, na jakichś mniejszych to tak można sobie dołożyć ten dystans dodatkowy, właśnie odchylając się silnie w tył. Ale no trzeba będzie uważać, bo tak jak mówię, to szarpnie Was do tyłu i się bujniecie. Prędzej w przypadku frontów można sobie tak ryzykować dołożenie tego cala odchylaniem. Ale w przypadku przysiadu tylniego, no to może to zrobić więcej problemów niż korzyści. Ja stałem idealnie pod gryfem, nie byłem wychylony do tyłu, jak jestem normalnie i nie przechylam się bardziej w przód, żeby sztangę wybrać, to mi może to dać następne 2 cale, nawet 3. Więc ta tolerancja by była dużo, dużo większa, tak jak normalnie ćwiczę względem tego, co tu pokazałem, ale chciałem się ustawić po prostu tak, jak się powinno ustawić prawilnie. Środek stopy idealnie pod gryfem i od razu siadam bez żadnego odchylania się, wysuwania. Więc jest to na styk, zresztą tam przy froncie lekko przydzwoniłem, nie poczułem tego, ale było słychać, więc gdzieś ten gryf się smyrgnął już o hak. To jest wszystko na styk idealnie. Czy ja te haki polecę? No sam nie wiem, jeżeli ktoś nie ma pionowego przysiadu, to niespecjalnie mu pomogą. To jest taka namiastka monolifta, przedsmak monolifta, to nie zastąpi monolifta i wcale się nie dziwię, że jacyś bardziej poważni powerlifterzy to hejtują, że to w ogóle nie działa, jest guzik warte. No guzik warte nie jest, zawsze pomoże, lepiej nawet odejść na te pół kroku, krok niż na przykład dwa. Jest to wygodniejsze, zwłaszcza przy frontach. Ich cena to jest między 1200 a 1400, więc to są jedne z najtańszych monoliftów. Jeśli chodzi o jakość wykonania, to według mnie ta cena jest adekwatna do tego. One są bardzo dobrze wykonane. No i samo to, że będą pasować na różne supy, to jest też plus.